Idą dwie wyrzutnie stare od Triplexa,
Czego szukasz?
Prime Fireworks!
Prime Fireworks!
które były dostępne na fajerwerki Biegun.
Uciekaj!
Ale piękna. <laughs>
Stary, ale jarę!
Zobacz, Marcinator, co Triplex potrafił robić.
Ej, który to rok? Który to rok?
Ten dźwięk tego wystrzału jeszcze taki.
No, ale zajebista ta wyrzutnia.
Taka stara, nie?
No, stare, z Triplexa. Poczekaj. Ty, ale zajebista ta wyrzutnia była.
2.16!
2.16?
Tak!
Muszę nagrać, poczekaj, Rudy. Patrzcie, widzowie, 2.16 rok, co to?
9 lat!
I zobaczcie, jak strzela jeszcze.
Piękna, piękna była Prime Fireworks.
Kiedyś...
No MWP to MWP, nie?
Jeszcze wyblaknięta etykieta.
No, dostępne były na biegunie. Ale jedziemy z kolejną perełką, gdzie ona jest?
Ale ty!
Marcin, nagrywasz tą teraz? Z bliska?
Nagrywa.
Ale nie, teraz. Pokaż tą.
Ja już mam nagrane.
Patrzcie tą, widzowie, to jest też NWP?
Tak, NWP.
Ta, NWP.
Ósmy rok.
2000 który?
Nie, czekaj. Nie pierdolę ósmy.
Ty.
Ósmy.
2008 rok! No poważnie!
No ta! No zobacz!
2008! No poważnie, patrz to! Że ci przyniesie nawet, patrz.
Nie!
No tak.
No NWP to 2008.
No patrz, NWP 2008.
Jo! 2008. 36 strzałów, bateria Rowa Triplex. The best in Poland. Yeah.
I robili na Quick Matchu, nie?
Idea. Modern idea.
Dobra, jedziemy, widzowie. Ja muszę się oddalić, bo to pewnie będą fajne efekty. Także widzowie, jak widzicie, kurde, stare, ale jare.
To było
Marcinator! Niech triplex się cofnie wstecz.
No wiesz, no nie nadaremno piszę Best in Poland, nie?
Produkuje taki no od nowa.
Nie no, zajebiste, zajebiste, no.
Jutro jedziesz tam do <laughs> swojej
Także
A ty ja muszę...
dyrektorki.
jak pod wrażeniem, chłopaki?
Oddają.
Zajebista.
Taki filmik, takie chcemy.
Zostawcie suba! Także taki odcinek krótki na biegu pirotechnika. Oczywiście zapraszam na zakupy z kodem fajerwerki macie zniżkę.
Masakra.
Do zobaczenia, widzowie. Hejo!
A jeszcze wulkan, nie?